Bardzo serdecznie, z tej strony Sawik. Dzisiaj nie będę grał sam, a gram z użytkownikiem.
E, grał tysiąc, siemano.
No właśnie, witam bardzo serdecznie, no i będziemy jeździć jakoś, będziemy się starać, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ta, dobra.
Oh, dobra, proponuję jakiś wyścig, bo ja już się plątam.
Już się plątasz, wiedziałem.
Już się plątam.
Dobra, dostałeś?
Dostałem, akceptuję.
No i dobra. Czym ty tu śmigasz?
Dobra, czy...
Aha, Porszakiem widzę od Rosjan.
No, a ty widzę Astonem Vantage V dwanaście, okej.
Mm. Zobaczymy, jak to poleci.
Kurwa, wszystko no. No ładne, ładne, ładne te. Mhm.
Trzeba było powiedzieć, to bym wziął swoje, swojego Porszaka też.
A w sumie nie zgadaliśmy się na to, może następny wyścig jakoś weźmiemy.
Dobra, to zmienię po prostu na kolejny wyścig. Tam nie ma problemu.
Dobra.
Oh god.
O ludzie, trafić, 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 trafić.
Te emocje.
Haha.
Ja nie mam nic zamontowanego do tego Astona i dlatego.
No. No ale to znając moje szczęście, to zaraz tu na którymś zakręcie wylecę.
Mm.
Tu gdzieś. A tu będą te przejebane. A, o kurwa!
Mm.
Tak.
Uważaj, to mnie trafi nic. Hopla. Hui! A że tak się zapytam, co sądzisz tak, jak już po urodzinach jesteśmy, nie? I już masz to wszystko tam zeszło, to co myślisz o tych trzecich urodzinach Worlda?
W sumie chyba drugie były lepsze z tego, co pamiętam.
Mhm.
Tam dostałem sobie, nie wiem, czy teraz były jakieś neony, czy coś tego typu, bo nic nie dostałem właśnie.
Ni-, nic nie było.
No a rok temu właśnie w B M C Z cztery mam neony, I R dwa, rejestrację. I chyba nie, nie wiem, czy jakiś samochód nie był czasem, ale nie mogę skojarzyć dokładnie.
Mhm. Wydaje mi się, że chyba Camaro było.
Możliwe właśnie, nie jestem tego do końca pewien, ale, ale coś było.
No ale, no ale tak jak porównujesz ten rok z tamtym rokiem, no to chyba twórcy bardziej już polecieli na portfele graczy, co nie?
Na pewno, na pewno. Tu zdecydowanie, bo w sumie co to dali, jakieś tam zniżki na samochody chyba?
No pakiety chyba głównie.
I pakiety, no, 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 no to co, w sumie co to jest?
No to jest nic tak naprawdę. O, super, opony uliczne na start. Całkiem mm. nieźle się zapowiada. Czekaj.
Ja nitro razy trzy, fuck.
Okej. Czekaj, ja zmienię samochód, żeby było równe szanse.
Dobra.
Powiedzmy.
<laughs> No powiedzmy, zostanę w tyle, powiedzmy.
Nie, nie zostaniesz. Akurat Porszaka mam tak zrobionego, że ma chyba siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć.
<laughs>
Eee, to chcę.
Dobra. Ej.
Au, kurna, czekaj, bo nie wszedłem. Ja się tutaj zapatrzyłem.
A, bo ty byłeś w kryjówce?
Ja byłem w tym wyścigu, nie?
To weź wyjdź.
No wyszedłem, wyszedłem, jestem już.
Bo się tak zastanawiałem, dlaczego zaproszenia nie dostałeś.
<laughs> Jest, jest, okej.
Wiesz? Okej. A tak właśnie wracając do tego tematu, tych, żeś coś, coś zacząłeś mówić właśnie o tych urodzinach, że...
No to w sumie to wiesz, tak jak powiedziałeś, że tu bardziej chodzi o to, ile, ile ten gracz ma pieniędzy w portfelu, nie? O to wydarcie tej kasy, no bo tak w sumie to nic takiego nie dali od siebie, żadnego samochodu, nic kompletnie, takiego prezentu.
Mhm. No nie.
Coś by się w sumie przydało, no bo trzecie urodziny to już nie jest taka jakaś rocznica taka mała, to jest trzecie urodziny, to już coś wiadomo.
No, to już jednak ta gra trochę stoi.
No. Tutaj...
Ale tak jak... Nie wiem, no może mi się źle wydawać, ale tak jak ja wydałem te czterdzieści złotych na te dziewięć tysięcy speedboostów, to dostałem dwa samochody, także no ja nie wiem, no było tego trochę, ale no jednak jest tutaj rzeczywiście przeginka w stronę graczy, którzy po prostu nie kupują tych speedboostów.
No. No. No, no jest, jest, jest. Bo teraz, teraz to w sumie to się opłaca bardziej zbierać tę kasę, jakoś zbijać za wyścigi i po rotacji kupować.
Mm. Dokładnie, zwłaszcza, że to co ja już w, w którymś tam moim poprzednim materiale sobie tam gdzieś tam powiedziałem, że cały czas może działać mnożnik z urodzin.
No, no właśnie.
Bo oni raczej długo nie wyłączą, zwłaszcza, że ma przyjść, teo-, teoretycznie ma przyjść nowa ekipa.
No właśnie, no właśnie. Także dobrze by było, jakby jeszcze chwilę ten mnożnik był, chociaż jeszcze chwilę, jakby był dłużej, no to tylko się cieszyć.
Byłoby miło.
Byłoby bardzo miło.
To jest mnożnik, ale to co leci z diamentów mi na razie przynajmniej nie zachwyca mnie.
No wiesz, wcześniej to i tak było, to, to takie odpadki były, co za te diamenty, teraz tak jest lepiej coś.
No w sumie.
Coś koło siedemdziesięciu chyba tysięcy jest tego respektu, czy, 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 czy coś takiego.
No ja ci nie powiem, bo ja mam sześćdziesiąty level i mi raczej respekt nie leci już.
No właśnie, no. No właśnie, to właśnie to. Okej.
Ale ja ci powiem, że ja na krótko przed urodzinami chyba wbiłem sześćdziesiąty level.
No to w sumie, no to od niedawna masz w miarę, no ale...
Mm. No ale w miarę tam ogarniam coś. Cosik.
No ogarniasz, ogarniasz, to sześćdziesiąty level sam się nie wbił, nie?
Dobra. Dobra, no to posiedzimy w tym lobby.
Okej.
Najwyżej potem przejedziemy, nie wiem, jeszcze z jedną ucieczkę może.
O, może być bardzo, bardzo chętnie, bo w sumie to nawet fajnie, bo mi tutaj właśnie rosną te... Rozegrałem sprinty i w trybie tym, pojedyn...
No, no, no.
no, z pojedynczym graczem. Pojedynczym, kurwa. W prywatnym meczu.
No w prywatnym.
No i to jest właśnie przyjemne, to jest chyba to, to co twórcy, twórcom tego Worlda można spisać na plus, jeżeli chodzi o osiągnięcia, że da ukłon w stronę takich właśnie, że ludzie tylko prywatne jeżdżą i single na przykład.
No, no, wielki plus, wielki. To w sumie niedawno, niedawno to weszło mm, w prywatnym.
Tylko problem... No, no w sumie tak niedawno, ja mam ile, ze trzysta ucieczek już tutaj takich rozegranych tych wyścigów mam.
Aha, aha.
Także no to jest rzeczywiście, no w krótkim czasie to wchodzi. Bo tak się jeździ dużo, to wiesz, to wchodzi w krótkim czasie.
No tak, tak.
Ale to, co się teraz na ucieczkach dzieje, też jest masakrą. Ludzie nie czekają, bo chcą sobie wbić osiągnięcie za ucieczki.
<laughs>
No co ja wejdę, no to wiesz, no to koleś stawia bota, auto finish, nie, i wiesz, i po dziesięciu sekundach.
Jasne, jasne, jasne. To jest coś okropnego. Kurwa. A zresztą tu szkoda gadać. Drag, jakby jest taka jedna trasa mm, dragowa, już zapomniałem, jak się to nazywa. To tam chłopie nie ma nawet co wchodzić.
Mm.
O, ja nie trafiłem.
Dobra.
Też tam cały, cały czas jacyś kurna cheaterzy, jacyś kurwa.
No ale no niestety, tak jak to się mówi, no gra free to play wiąże się z tym, że będą cheaterzy.
No, no niestety, trzeba to wziąć niestety pod, pod uwagę, że to...
No ale zwłaszcza, że teraz jak dodali osiągnięcia, to tych cheaterów jest automatycznie więcej, bo każdy chce mieć Bugatti. Fuck.
Ja, o jasne, jasne. Wyścig, kto pierwszy będzie miał.
Tak, dokładnie. Na samym początku była strasznie duża plaga tego.
A, a już nawet nie wiem, wiesz.
Ale teraz na, na wyścigach klasowych się strasznie dużo ramerów zrobiło.
Aha, aha. Tak.
No,
Ciężko jest cokolwiek wygrać.
no ja jakimś cudem wygrałem też sześć wyścigów klasowych A, czy tam dziesięć w B. Nie wiem.
Ja właśnie też miałem klasy chyba A albo B, też mam pięć wygranych, tylko właśnie to jednogwiazdkowe osiągnięcie i tyle na razie, bo, bo już nerwy mi wysiadały przy nich.
Mm. No dokładnie, no mi też wysiadają nerwy, nawet wiesz co, nie siadam do klasówek, tylko wiesz, jakieś tam zwykłe sprinty, czy właśnie tak jak Welcome to Palmwood, czy Construction Road.
Tak, jeszcze da się przejechać jakoś, bo spokojnie.
Mm, pewnie. Tak jak ostatnio jechałem Miurą właśnie na tą S V-ką, nie?
No.
E, na, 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 jak to się nazywa, na Construction Road. To właśnie było dużo przyjemniej niż na klasówce C.
Mhm. Z- No, pewnie. Też mam takie swoje ulubione, kurna, gdzie tak z wielką przyjemnością zasiadam w takich tras.
Mhm. Pewnie. A masz jakiś ulubiony samochód?
W sumie moim ulubionym to jest chyba Murcielago jednak.
Murcielago Roadster, rozumiem.
Roadster, tak, tak.
Mhm. Dobra, to co, ucieczka?
Jasne, dobra. Tylko ja sobie zmienię. Może zmienimy samochody, czy jak?
No możemy zmienić. Jaką klasę?
Ja sobie wezmę Mustanga sobie wezmę tego, czekaj. A, czekaj, ja miałem jakiegoś Mustanga, już tyle nie grałem w tego. Co ja robię w ogóle, gdzie ja wszedłem? Zmień samochód, <laughs> ja wszedłem w tuning, kurwa.
Nie wiem, gdzie wszedłeś, naprawdę.
E, Ty patrz, boss, dobra.
Jaka to, jaka to jest klasa? A?
T S.
S. A, tak, S to ja wezmę, wezmę, wezmę. Ile ty masz tam punktów na nim?
O, zaraz ci powiem, czekaj. E,
Żebym wiedział, co wziąć.
siedem siedem siedem.
siedem siedem siedem. siedem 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 masz, kurwa, to ja nie mam takiego <laughs> samochodu.
<laughs>
Dobra, ja wezmę L F A w takim razie.
To mogę coś innego wziąć, nie? Jak chcesz, nie wiem co.
Nie wiem, no możemy równie dobrze pojechać i ucieczkę klasy C, B, A, D, S.
No to...
Wiesz, to jest od ciebie zależne, co, co jaką chcesz ucieczkę pojechać.
No to, to dobra, niech już zostanie ten, ten, ten Mustang.
Tak. Dobra, to ja wezmę Roadstera w takim razie i pojedziemy klasówkę A. Okej?
O, no to spoko. A to klasówka wejdzie, jak ja mam S?
Tak, pewnie, bo ja cię na prywatny zaproszę.
Aha, prywat, no dobra, dobra, dobra.
To chodzi o to, żebym ja tylko miał taki samochód.
Lux. Mhm. Mhm, mhm, rozumiem.
Dostałeś?
Dostałem. Lux. No wiesz, bo w sumie jeszcze tego nie testowałem tak, czy tak można na prywatnych. No.
Można, można. Jest pewien bug, ale to ci już powiem później.
<laughs> Dobra. Dobra.
I tak większość pewnie wie już, o co chodzi.
No pewnie tak. Ja jak zwykle w tyle, kurwa.
O, widzę sto osiemdziesiąt zbierania skarbów.
W, no mam, no, no, no mam to osiągnięcie, tak. W sumie teraz dwu, dwieście dziesięć dzisiaj miałem.
Nieźle.
No, w sumie sobie siedzę, tak. Tak kiedyś przerwałem właśnie tę serię, potem tak myślę, a powrócę sobie, wykupiłem sobie tym za pięćset boostów i powróciłem do tego.
Mhm.
W sumie fajne nagrody nieraz można.
Jak? Mhm. Jak ta B M K z tej serii nagród?
No. E, w sumie ja tylko ją w ogóle jej nie modyfikuję. Stoi u mnie w garażu, można powiedzieć, i jest taką pamiątką z tego osiągnięcia, tyle.
Mhm.
<laughs> Tak po prostu.
I nic poza tym.
Nic poza tym, typowa kolekcjonerka i tyle. Nie będę go modyfikował.
I tu mnie coś zastanawia, że ludzie, którzy grają w Worlda, właśnie kupują, wiesz, te najlepsze samochody tylko po to, żeby sobie wygrywać.
No właśnie.
No to chyba chodzi o to, żeby też wykolekcjonować jak najwięcej. Fakt, że miejsc jest mało, bo po osiągnięciu sześćdziesiątego levelu bez kupowania jakichś tam speed boostów czy, czy korzystania z kodu ma się koło ośmiu czy dziewięciu miejsc w garażu.
Aha. O kurde. Aj.
Także no tutaj rzeczywiście no jest to trochę dziwne, bo miejsca w garażu myślę, że powinny być przyznawane takie jak w tym, e, jak na przykład w Most Wanted dwa tysiące pięć.
Mhm, mhm. O ja pierdolę.
O kurwa, trzy.
Że, że zajebał.
Masz. Łe, z opóźnieniem działa wszystko.
Dobra. Dobra.
Bez kitu.
Wyratowałem się, kurwa.
Nie, ta ucieczka mi się strasznie podoba ze względu na to, że jest bardzo prosta.
No i dość długa, nie?
No.
Także kasa jest potem też zacna. Jeździłem tutaj. Właśnie tutaj nabijałem na, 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 na tego Vantage.
Mhm. No to jest, no to jest taka najlepsza miejscówka.
W tym miejscu. Mhm.
Ale dziwi mnie poziom zróżnicowania właśnie trudności na niektórych ucieczkach, bo przejechałem chyba wszystkie ucieczki i taką najprzyjemniejszą jest właśnie klasówka A i klasa D.
Mhm.
B, C i E jest taka, powiedzmy, średnio trudna, ale dla E to jest przesadzone. E, no i S K.
Aha. S, tak. Jeździłem trochę, ale... Oj, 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 jakie lagi.
No właśnie, też widzę. Nawet jak uruchomię inaczej, to i tak mam lagi.
Coś się tutaj dzieje, no ale mam nadzieję, że nie będzie problemów już większych.
Ja też mam nadzieję. Chociaż generalnie ja i tak jeżdżę zawsze w efekcie poklatkowym.
<laughs> Pokaz slajdów.
Tak. Mimo że tego nie lubię, ale niestety e, tak czasem wypada.
Tak. No.
Jeps.
Aj. Się moloszek skończył.
No mi się akurat skończył, jak się chciałem zderzyć.
No właśnie, tak samo miałem w tym momencie. Aj, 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 obróciło mnie. Jazda, jazda.
Hopa. No co cię skłoniło w ogóle do grania w Worlda? Tak na samym początku.
W, na samym początku ja wiem, że darmówka na pewno.
No.
Fajna samochodówka, można, nie wiem, pograć z kumplami, o to przede wszystkim. Kurwa, złapią mnie. Nie, uratowałem się, dobra, dzięki.
Spoko.
E, w sumie chciałem pograć nawet z kumplami z klasy, tak sobie myślałem. Czy cokolwiek, bo tak... Tak i nie, to nie zawsze miałem dostęp do, do gier typu Most Wanted czy coś tego, a tutaj można bez problemu pobrać czy coś i nie ma takiego problemu.
Mm. Mhm.
No i w sumie fajnie, bo jakoś, jakoś mi się zawsze taki ten podoba ten element.
Takie community takie.
Właśnie taki. No, właśnie to jest.
No to jest właśnie przyjemne. Tylko że niektórzy po prostu czasem, wiesz, grają tak nałogowo, jadą ten wyścig za wyścigiem tylko po to, no tak jak teraz na przykład jadą za wyścigiem tylko po to, aby e, wbić, what, what the fuck, zaraz mnie złapią, e, żeby, żeby sobie ten, żeby sobie to osiągnięcie nabić.
Tak już jest teraz, no niestety.
No ale wcześniej też miałem.
Ale w... Kurw!
Co, złapali cię?
Nie, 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 blisko jest, ale dobra, może... Kurwa nie, złapią. Złapali, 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 złapali.
Aja.
<laughs> Ja pier...
Nie miałem uniku. Sorry.
Dobra, Lux, spoko, kurna. Się dałem frajersko podejść.
Zdarza się.
No niestety. Jazda.
Teraz mi się podoba jeszcze tylko jedna rzecz, że ten pakiet za sześćdziesiąt tysięcy I G C można sobie wylosować ładnie trzy lub czterogwiazdkowego skilla.
Aha. No to w sumie fajne, no.
Hmm. Hop.
Sorki.
Dobra, wszedłem ci ja w paradę, nie ty mi. Okej. Kurwa, ja jestem bez molochów już.
Mhm. Nie mam ich ciut za dużo.
Ile?
Takie tam tysiąc pięćset dwadzieścia.
<laughs> Ja pierdolę.
A to co z tych pakietów powyskakiwało wszystko.
No, no. No to masz zacnie. To teraz się nie musisz martwić już, chłopie, o to.
No nie, pewnie.
No. Ja to mam tak, zero, zero molocha, zero uniku, zero katapulty, cztery tylko te do pompowania opon i tyle.
Mhm.
Nic więcej.
To nieźle. Ja też tak miałem kiedyś. Jedź sobie. Bo się dojadę na spokojnie. Ale i z tym można sobie też ładnie poradzić.
A spokojnie, no. Tam kiedyś w końcu to, to jakoś się odkuje, można powiedzieć.
Mm. Ja pierdzielę, jak, jak ja latam dzisiaj. Na prawo, na lewo, nie wiem co się dzieje.
Ja tak samo, ja tak samo. To się pakuję wprost.
Dobra, jedź. Wjeżdżaj sobie.
A... Dobra.
Hopa.
Aha. Aha.
I tak się nie dostaje już więcej kasy nawet za to, żeby dojechać ostatnim.
No, no, to jest tak samo. I złote karty.
Koło osiemnastki dostałem.
A ja kurna hamulce uliczne. Fuck yeah.
<laughs> Like a boss.
Zaraz założę zaraz do Porszaka.
Dobra.
Kurwa.
Zdejmiesz te ultra, te takie najlepsze. I, i założysz.
Tak, po chuj mi to. <laughs>
<laughs> Po chuj mnie to, zakładamy z części uliczne.
Pewnie.
O Jesus. Dobra, ja sobie wezmę R Z-kę, którą jeszcze kupiłem dawno, dawno temu.
Mhm, ja sobie...
Zanim nie przeratowali jej znowu.
Mhm. Czekaj, co by sobie tu wziąć teraz?
I mi się...
Kurwa, kurwa, kurwa. No w sumie... Nie, nie. W sumie wezmę to Murcielago Roadster.
No to weź.
Bo go lubię, a jeszcze nie jeździłem dzisiaj.
Czekaj, dołącz. O, Petersburgu dam pojedziemy. Jak wyjdziesz z kryjówki, to powiedz.
Już, już.
Tak? Ja cię zapraszam.
Mhm.
Dostałeś?
Dostałem, jestem.
Spoko. No.
Okej.
Ja widzę, same ultra masz.
No, w tym mam same ultra. I tak nie, zdąży, nie zdołałem do S dojść.
Ja mam wymaksowanego, a mam chyba dwie części profesjonalne u siebie w tym swoim Lamborghini.
Mhm. Tutaj tak.
Mam siedemset czterdzieści dziewięć statystykę.
O kurwa, to jedno, jedno.
No.
S by było, no ale...
Ale powiem ci, że z tego co ja widziałem, to Roadstera da się do siedemset sześćdziesiąt wymaksować. Takie max, wiesz, najlepsze części, wszystko takie najlepsze.
No to widzisz, ja w sumie nie podejrzewałbym nawet, bo tu już siedemset czterdzieści siedem było ciężko dość.
Mm.
Ale nie no, z dziewięć bym osiągnął, myślę też, bo, bo tam nieraz właśnie tak pojedyncze mi skakiwałem, ale wolałem do innych samochodów, żeby też trochę ich podciągnąć.
Mm. No tak, tak, wiadomo.
Um, no ja się zastanawiam, co jeszcze zamierzają zmienić w tym Worldzie całym.
Jakoś się muszą ratować, bo też już niestety...
No tak jak teraz w topapce jest przecież za dwieście złotych sobie McLarena możesz kupić.
No. Oj, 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 jaka szarpanina.
I, i cały czas, wiesz, ostatnio z jakimś właśnie gada... Sorry, bym wjechał prawie w ciebie. Eee, mhm.
Dobra, dobra, bo mnie tu szarpie. Padaczkę dostałem.
No widzę właśnie, że chyba laga miałeś przez moment.
<laughs>
Eee, ale tak jak mówię, no strasznie dużo osób teraz skusiło się właśnie na speedboosty tylko dlatego, że McLaren jest. Jak tam se, jak tam se ludzie obejrzeli, że wiesz, że McLaren, ło, fajnie, McLaren.
Aha, no tak, no tak.
Jezus Maria, jak cię rzuca.
Coś jest, kurwa, nie tak. Bez jaj!
Ej, stary, latasz na boki. Nie, no bez kitu.
Ale mi strasznie spadło, chłopie, do siedemnastu klatek.
No to nieźle.
jedenastu, kurwa. Co jest?
Lag.
Nie lubię tego, kurwa. Niekontrolowany pokaz slajdów. Dobra, dam nitro, będzie fajnie.
No nie.
O, udało się.
<laughs> Jak latasz. W przód i w tył, i w przód i w tył. Oby cię nie wywaliło tylko.
O stary, nie no, ja chyba do mety nie dojadę, kurwa. Coś jest nie tak.
Kurwa. What the fuck?
No nie!
Ej, co jest?
Cztery klatki na sekundę jest byczo.
Weź, weź przerwij na moment nagranie i włącz jeszcze raz.
Patrz, czekaj chwilkę, bo kurna sobie coś sprawdzę tylko.
Mhm.
Yy, nie no, to przecież dużo... Nie, nie wiem, o co chodzi. Jeszcze miejsce na dysku jest, myślałem, że może zapieprzyło i nie wiem. Się męczy jakoś. Dobra, spróbuję.
No jedź.
Jadę, jadę, trzydzieści klatek, okej. Aj chuj.
A masz włącz- wyłączony ten... Włączony filtr społecznościowy?
E, zaraz sprawdzę, czekaj.
Zobacz sobie, bo może to cię laguje, bo jak doczytuję ci malowania innych graczy, to może tak być.
Włączony, no.
No to zostaw to, bo to dobrze jest, jak jest włączony.
Yy, <laughs> kurwa, no to...
Ja to nie wiem, co jest. Masz, do...
Czekaj, spróbuję. Jedną rzecz spróbuję.
dopcham cię do... Dopcham cię do mety.
<laughs> Dobra, to, to pcha, ja tu spróbuję coś. Fuck off.
Kurwa.
<laughs>
Ciężko idzie.
Teraz czekaj. Dobra, coś ogarnąłem. Może, może teraz nie będzie źle.
No.
Dobra, spróbuję nagrywać. Okej.
Co żeś zrobił?
Czekaj.
Fruwasz w przód i w tył, ale idzie...
Znów? No nie, no czekaj.
Ale je, nie, jedziesz, jedziesz normalnie. LOL?
Dobra, może, może jest.
Zaraz znowu przeskoczy pewnie. Nie, ale dziwne to jest, naprawdę dziwne, bo czasem rzeczywiście to się zdarza.
No właśnie, a to tak jeszcze tak porządnie to mi się nigdy nie zdarzyło.
What the fuck, o kurwa. Ale przerzuciło cię. I cię rzuca cały czas.
Jedna klatka. Kurwa, coś jest nie tak. Bez jaj.
Nieźle.
Bez jajec.
Ta gra cię troluje dzisiaj.
No, wyjątkowo. Ale co ją boli, no?
Ja to nie wiem. Ja też czasem tak mam, ale no... Jednak trzyma te trzynaście klatek.
Hm, kurwy syn. Dobra, spróbujemy. No nie. Czekaj.
No. Nie no, teraz jest git.
Jest git? No, jest git w końcu.
Ura.
trzydzieści klatek stoi w miejscu, dobra.
Dobra, mo-, może, może będzie utrzymane.
Wracam. Może. Wiesz co, włączyłem Wi-Fi w telefonie.
Aha, i ci może dlatego lagowało.
No, właśnie, może, może to. Dobra. Dojechałem pierwszy, sorry jak coś, ale, ale tak to.
Wiem, wiem. Nie no, spoko przecież.
Kurwa, no takie problemik chujowy, no i popatrz.
Mm, a takie łatwe rozwiązanie. O, zielone zabarwienie.
O, jest git. Tak, zestaw obniżający klasy trzeciej. Git.
Tego t-, siedzimy tutaj, czy chcesz coś innego jeszcze powiedzieć?
Możemy powtórzyć, bo, bo to nie wyszło zbyt idealnie.
Dobra, czekaj, bo ja tak nie, nie patrzę na czas, która jest. A żeby mi dysku nie przeciążyło, a potem żeby to się nie renderowało nie wiadomo ile.
Wiesz co, z dwadzieścia trzy minuty już nagrywamy, także.
No, a to spoko. To tam ten wyścig może jako ostatni, co?
No to git, dobra.
No.
Dobra. Ja też właśnie też mi zależy na tym renderingu, bo potem jest masakra.
Mhm. Okej. Tu mi się w Wordzie podoba jeszcze jedna rzecz, że można fajne takie coś ale jak jest w Hot Pursuicie dwa tysiące dziesięć walić takie dream shoty.
Mhm.
I to jest fajne.
Mhm.
No tak już przechodząc na tematy N F S-a, a wychodzi N F S Rivals.
No. No właśnie.
Został zapowiedziany. I co ty o tym sądzisz? Co?
E, wiesz co, na razie to jest tyle informacji, co prawie nic, ale, ale z tego, co dostaję, to najbardziej mnie cieszy chyba powrót Ferrari, to ci muszę przyznać.
Ale z tego, co żeśmy już dostali, z tego, co... Mhm.
E, no i w sumie ciekawi mnie, jak to będzie rozwiązany ten system, że to będzie niby cały czas wszystko, także niby multiplayer z single player połączone. Nie wiem, jak to będzie rozwiązane, bardzo mnie to ciekawi, powiem wam, powiem ci szczerze.
Mhm.
No i w sumie nie, no jak zwykle duże oczekiwania, bo fanem Need for Speeda jestem ogromnym.
Mhm. Ja ci powiem szczerze, że tak jak od czasów N F S-a dwójki, Bo wtedy jeszcze była taka część, chcę wam wszystkim powiedzieć i tobie też. No nie, ale wiem, że ty wiesz.
No, no, no.
E, to rzeczywiście Ferrari to był taki coś właśnie takiego niezwykłego, niespotykanego, że wiesz, że wow, mogę przejechać się Ferrari, co nie? I właśnie to mnie chyba głównie ciągnie do R- Rivalsów.
Właśnie. Mhm.
E, ale z tego, co się gdzieś tam dowiedziałem, to podobno w Shifcie był dodatek dwójce, że, że Ferrari.
Był jakiś, no, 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 był dodatek. Ale nie wiem, czy nie na konsolę, czy na coś, bo na P C w sobie nie widziałem, nie wiem.
Chyba, tyl- chyba tylko na konsoli był ten dodatek.
Mhm.
Ale że ja po prostu miałem obrzydzenie od jakiegoś czasu na N F S-a ze względu na to, że po prostu o Jezu, e, już, lec, już to jest lecenie na hajs, te, te, ta gra w ogóle nie ciągnęła mnie klimatem, to nie było to.
Co nie było to tak, żebyś wiedział. Nie to co Underground, Most Wanted, czy, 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 czy te starsze w ogóle, Carbon, o.
Carbon.
Tak, potem się zaczęło pieprzyć, po tym, po Pro Streetie już schodziło to, można powiedzieć, w dół wszystko.
Hmm. Znaczy w sumie wydaje mi się, że Pro Street był takim pierwszym takim znakiem ostrzegawczym, że już coś jest nie tak.
Tak, już kombinują na nieznanym dla siebie terenie, można powiedzieć.
Tak, dokładnie. Dlatego właśnie Pro Street okazał się niewypałem.
Aha.
Ale tak jak do Rivalsów właśnie ciekawi mnie to właśnie też rozwiązanie tego multi z singlem. I czy to będzie tak jak właśnie Most Wanted dwa tysiące dwanaście, czy ciut inaczej, że będzie się można podłączyć, czy będzie to tak jak właśnie w Worldzie, że single player, multiplayer albo wyścig prywatny.
Mhm. No właśnie, też ciekawi mnie to bardzo, no ale zobaczymy, musimy czekać do listopada, jak to wyjdzie.
Hmm. No niestety. O nie. dwanaście tysięcy kilometrów zrobiłem w tej grze. Nie wiem jak.
Wow, a ja mam cztery, cztery tysiące sto czterdzieści jeden.
Też nieźle.
Też nieźle, <laughs> na, na, takie, na takie jak ja gram, to jest całkiem nieźle.
Mhm.
Dobra.
Dobra, to co? Kończymy?
No, no to kończymy chyba.
No.
No to... No to, no to zakończ może ty, ja zacząłem, ty zakończysz.
No dobra, to w takim razie tyle od nas. Mam nadzieję, że żeście dotrwali do końca i żeście nie wyłączyli gdzieś w połowie tego filmu. Eee, I co, żegnamy się. No, był z wami kto?
sawikGAMES.
I grou tysiąc. Także trzymajcie się, na razie, hej, do kolejnego filmu.
Trzymajcie się.